Natalia Barańska, witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
Stopa bezrobocia w powiecie dębickim wynosi 4,9% i jest o 0,3% niższa niż rok temu. Stopa bezrobocia w Polsce wynosi 5,4%, w województwie podkarpackim 9%. Jak podkreśla Katarzyna Rostowska-Machnik, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Dębicy, na dzień 30 kwietnia 2023 roku w ewidencji osób bezrobotnych zarejestrowanych w tutejszym urzędzie było 2452 osoby, w tym 1472 kobiety.
Poszukiwane są zawody z zakresu handlu, przetwórstwa, gastronomii i sprzedaży, również w transporcie i przetwórstwie.
Ciężko jest na obecnym rynku pracy odnaleźć się kulturoznawcom, socjologom, politologom, specjalistom administracji publicznej. Powiatowy Urząd Pracy w Dębicy przystąpił do realizacji projektu Aktywizacja osób bezrobotnych z powiatu dębickiego.
Od kwietnia ogłosiliśmy nabory właśnie z Europejskiego Funduszu dla Podkarpacia. Pozyskaliśmy ponad 5 milionów złotych na aktywizację osób bezrobotnych z powiatu dębickiego. Dla kogo jest ten projekt? Ten projekt jest skierowany głównie dla osób do 30 roku życia, osób starszych powyżej 55 roku życia, dla osób bez kwalifikacji zawodowych, bezrobotnych kobiet, osób z niepełnosprawnościami. W ramach tego programu już też są ogłoszone nabory i bardzo chętnie wszystkich zapraszamy. Realizować będziemy następujące instrumenty. Będą to staże, jednorazowe środki na podjęcie działalności gospodarczej, doposażenie, wyposażenie miejsc pracy oraz bony na zasiedlenie.
Największą popularnością wśród bezrobotnych cieszą się staże, a wśród bezrobotnych bezzwrotne pożyczki na rozpoczęcie działalności gospodarczej. W okresie od 1 stycznia do 30 kwietnia 2023 z jednorazowych środków na podjęcie działalności gospodarczej skorzystało 28 osób.
Młodzież drugiego LO w Dębicy od wielu lat chętnie uczestniczy w projekcie Zwolnieni z teorii, który polega na zakładaniu i realizacji własnych projektów społecznych.
Jeżeli chodzi o Zwolnionych z teorii, to jestem całym sercem za nimi i za tą organizacją projektów uczniowskich, dlatego że uczniowie się uczą bardzo ważnych rzeczy. Współpracy w grupie, organizacji własnego warsztatu pracy, zdobywania środków na realizację tego projektu. No i później świętują pięknie w Warszawie, co z taką wisienką na torcie. Są już uczelnie, które rozdają dyplomy dla tej młodzieży. Nie ukrywam, że walczymy o to, żeby również w tych ranking perspektyw, żeby ta olimpiada była uwzględniona i studia zagraniczne. Bardzo ważna rzecz, taka działalność właśnie jeśli chodzi o projekty, to jeżeli ktoś planuje studiować za granicą, to powinien ten projekt rozpocząć i zakończyć.
W tym roku projekt I co dalej był najlepszy na Podkarpaciu i otrzymał prestiżową nagrodę Srebrnego Wilka. Po odbiór tej nagrody młodzież pojechała do Warszawy.
Na gali, która odbyła się w Warszawie, było wiele osób, które ukończyło projekt. Mogliśmy tam zawrzeć nowe znajomości, też spotkać się z różnymi partnerami, ale też oglądnąć konkurs Speech Contest, czyli to jest tam, gdzie projekty opowiadają o swoich osiągnięciach i mogliśmy zaczerpnąć wielu doświadczeń, które na pewno wykorzystamy w kolejnej edycji. To nasz projekt nazywa się I co dalej i poruszał problem społeczny dotyczący wyboru dalszej ścieżki życiowej, czyli był on dla osób, które na przykład kończą szkołę podstawową, czy ósmoklasistów oraz dla maturzystów. Przedstawiałyśmy, jaką drogę mogą dalej objąć, gdzie mogą iść po danej szkole, co mogą robić. Pomagałyśmy także odkryć, jakie są takie może informacje o różnych szkołach czy studiach. Działałyśmy zarówno w social mediach, jak i prowadząc wydarzenia. Przeprowadzałyśmy również wydarzenia online na naszych social mediach i myślę, że takie wydarzenia pomogły bardzo tym osobom, ponieważ z własnego doświadczenia wiemy, że takie coś jest bardzo przydatne, gdy stoimy przed jakimś wyborem.
Teraz mamy dosyć duży wachlarz możliwości wyboru dalszej ścieżki rozwoju i samo prowadzenie projektu oczywiście daje na tej drodze, spotyka się pewne progi, kłody pod nogami, tak. Jednak udało nam się, dzięki też naszym sponsorom, A także beneficjentom, którzy chętnie uczestniczyli w spotkaniach, czy to w podstawówkach, czy na live'ach na Instagramie.
5 minut z książką to kolejny projekt organizowany przez uczniów drugiego LO.
Polega to na tym, że zachęcamy uczniów szkół podstawowych oraz młodzież i innych zainteresowanych do częstego czytania książek i innych nawyków czytelniczych. Opowiadamy o książkach, robimy biografię autorów, zajmujemy się także recenzją książek.
Projekt wymyśliliśmy z tego powodu, że zauważyliśmy, że dużo młodszych osób nie lubi czytać książek. Bardziej sięgają tylko, jak są do tego zmuszani, na przykład lektury. Chcieliśmy właśnie to zmienić, polecając im różne książki i też wprowadzać nawyk, tak jak nazwa mówi, żeby 5 minut z książką spędzić w ciągu dnia.
Wśród projektów znalazł się także ten związany z historią.
Nasz projekt nazywa się Metahist. Jest to projekt historyczny, w którym chcieliśmy przybliżyć szczególnie młodszym mieszkańcom naszego powiatu oraz wszystkim, którzy mieszkają w okolicy Dębicy, historię tutaj lokalną, powiedzmy tą mniej znaną, nie te najpopularniejsze wydarzenia, tylko właśnie takie troszkę bardziej zapomniane. Jednym z naszych działań było nakręcenie filmu o pacyfikacji Gumnisk. Uważamy, że jest to wydarzenie dość słabo upamiętnione. Co prawda w Gumniskach znajduje się i tablica pamiątkowa, i krzyż walczących, którzy tam zginęli, aczkolwiek uważam, że szczególnie młodsze pokolenie nie wie za dużo o tym wydarzeniu i wydaje mi się, że w sposób właśnie takiego filmu, powiedzmy fabularno-dokumentalnego, jaki wykonaliśmy, myślę, że będzie to dużo przystępniejsze, że właśnie uczniowie, może ci starsi w podstawówkach, może też uczniowie liceum właśnie sobie przyswoją tą historię.
Przede wszystkim, tak jak już nasz kolega wspomniał, chcieliśmy upamiętnić to wydarzenie, tę pacyfikację Gumnisk. Przede wszystkim dał nam taką świadomość poczucia takiej wartości, poczucia tego, żebyśmy mogli docenić to, co nasi przodkowie, nasi tak naprawdę dziadkowie zrobili dla Polski, ponieważ były to bardzo ważne wydarzenia, które na pewno utkwiły w pamięci lokalnych mieszkańców, ale kiedy my właśnie ten projekt, ten film nakręciliśmy, też przybliżyło to nam, jak to wyglądało. Tak więc myślę, że nauczyliśmy się takiego pokory i szacunku do tych ludzi.
Opiekunką młodzieży w projektach Zwolnieni z teorii jest Urszula Deszcz, nauczycielka języka angielskiego w drugim LO w Dębicy.
Gdybym miała to podsumować jednym słowem, to idea jest piękna. I to jest to, co mnie 5 lat temu zachęciło do przystąpienia do tego programu, do opiekowania się projektami, które realizują uczniowie. I w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że jest to jeden ze sposobów który pomaga tradycyjnej edukacji naprawdę wyjść spoza ławek tradycyjnych szkolnych i dać uczniom coś innego oprócz tej tradycyjnej, tak zwanej twardej, przedmiotowej wiedzy. Bo inne umiejętności, te kompetencje miękkie, które oni pozyskują, realizując projekty, jest to nie do przecenienia. Uczą się zarządzania projektami, chociażby zarządzania swoim czasem. Kooperacja jak najbardziej, współpraca w grupie, ale też rozwiązywanie konfliktów. To nie jest tak, że oni przystępują do realizacji projektu i wszystko idzie jak z płatka. Nie. Są momenty, kiedy po prostu jest projekt zagrożony, bo nagle się okazuje, że ktoś uważa, że ktoś inny za mało się angażuje.
Co roku młodzież drugiego LO osiąga ogromne sukcesy związane z olimpiadą Zwolnieni z teorii. Ponad 5000 widzów obejrzało operę Rycerskość Wieśniacza, wykonaną przez dębickich artystów pod batutą Pawła Adamka przy wybitnej scenografii Romana Przewoźnika. Dziewięciokrotnie wystawiana opera gromadziła za każdym razem pełną widownię.
Byli to nie tylko dębiczanie, bo mieliśmy również wycieczki autokarowe z Jarosławia, Mielca, Limanowej, Nowego Sącza, Zawiercia. Wiem, że była duża, duża grupa studentów z Krakowa, bo przyjechali oglądać swoją koleżankę Asię Załuchę. No, na pewno byli ludzie z Tarnowa, z Rzeszowa, więc widowisko oglądało prawie całe Podkarpacie i jeszcze trochę części południowej Polski.
Paweł Adamek dumny jest z pracy swoich solistów, chóru, orkiestry. To 15. opera wyreżyserowana przez Jakuba Bulzaka.
Ja w ogóle lubię współpracować z młodymi ludźmi, bo oni mają <clears throat> spojrzenie na tą sztukę inne, takie świeże, zupełnie inne niż ja, kiedy uczyłem się sztuki operowej, to były inne takie spojrzenia na te dzieła. Natomiast dobrze jest, kiedy ktoś inny reżyseruje, ma pomysł na inscenizację, bo ja wtedy zajmuję się tylko stroną muzyczną i nie muszę myśleć o tym właśnie co, gdzie, jak, kto z prawej, kto z lewej, co ma kto robić, bo zostawiam wtedy młodej osobie całą inscenizację. On zawsze dostaje ode mnie wcześniej libretto, myśli nad tym, jak postawić to wszystko na scenie i zawsze to jest bardzo ciekawe, interesujące, bo wszystko, co się wydarzyło na scenie, to jest właśnie Kuby pomysł. Także to jakbyśmy oglądali Rycerskość Wieśniaczą z innych teatrów, to nic nie powtórzyło się z tych zachowań, które i z tej reżyserii, które właśnie my mieliśmy w Dębicy, nawet te postacie, które się pojawiały dodatkowe, to też jest wymysł Kuby.
Jak co roku, schodząc ze sceny, dyrygent wie, jakie dzieło będzie wystawiane w przyszłym roku. W maju 2024 roku obejrzymy wodewil Krakowiacy i Górale. A jedną z głównych ról zagra Tomasz Bulzak, odtwórca roli Jezusa w rockoperze Jesus Christ Superstar oraz zwycięzca programu Szansa na sukces Opole 2021. Wodewil był już wystawiany przez dębickich artystów.
W 2004 Czwartym roku z okazji wejścia Polski do Unii Europejskiej w Dębicy wystawiliśmy Krakowiaków i Górali. A jeżeli chodzi o obsadę, bardzo bym chciał, żeby jak pojawiło się na scenie wielu wykonawców, którzy brali udział 20 lat temu. Z niektórymi już rozmawiałem i zgodzili się. No niektóre postacie niestety będę musiał wymienić sam, no bo panowie, którzy 20 lat temu grali rolę amantów, niestety się o 20 lat postarzeli, więc głupio by było, żeby tymi amantami dalej zostali. I myślę, że te role zastąpią młodsi. Tu na pewno już wiem, że zgodził się jednego z amantów górali zagrać Tomek Bulzak, ten, który był Jezusem w Jesus Christ Superstar.
Przed dębickimi artystami kolejne trudne wyzwanie, bo w listopadzie tego roku wystąpią w koncercie cecyliańskim. A koncert ten odbędzie się w ramach festiwalu imienia profesora Krzysztofa Pendereckiego.
To wszystko w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.